Siemanko wszystkie byczki, z tej strony Adrian Raper. Dzisiaj jest ze mną specjalna okazja, jak zwykle, Miss
Aga!
Aga! Let's go!
No i dajcie znać, czy chcecie jak więcej odcinków, to wiecie, dajcie jakieś łapki w górę, tak wiecie.
Ja zostawiam dwie już.
Aga zostawia dwie, może na dwie zostawić?
No, jak się ma dwa konta, to można!
<laughs> To razem wszyscy musicie zostawić około, powiedzmy, z 5000 na przykład.
Tak, to jest dobra liczba.
Więc lecimy dalej.
Co, Adrian, dzisiaj gramy? Jaka misja?
Dobra, więc dzisiaj misja jest taka, że będziemy... W sumie nawet nie do końca wiem dokładnie, o co chodzi, ale wiem, że jest pomnik i wiem, że dziadek Zaplutek go tam coś buduje chyba. Więc zaraz zobaczymy filmik i w sumie dowiemy się.
Czyli co, oni jednak randkowali ze sobą, tak? Mimo tego, że im wtedy próbowałeś to udaremnić.
No, patrząc na ten pomnik, to na pewno randkowali. O, Bob budowniczy!
A ty... <laughs>
Ty jakie kurde, skąd on te ciuchy wziął?
Yoo-hoo, sweetie!
Jak się cieszy pan!
You're doing amazing!
O nie wierzę. <laughs> On sobie prawie ten śrubokręt wbił w gardło, jak jej wysyłał tego całusa.
Playing you like a fiddle.
O nie!
Time for some self-care.
Ona mówi, że go tam wrabia, że go wykorzystuje tylko.
Naprawdę?
No. Mówi, że ona tam mówi, że go sobie owinęła wokół palca.
Naprawdę, bo ja nie mam słuchawek do tej gry, Adrian.
Takie teksty gada. O, jednak nie jest taka grzeczna.
Widzicie? Tak właśnie baby robią z facetami.
Nie jest taka kochana jednak powiem.
Tak właśnie robią.
Tak to było.
Prawda, Adrian? Tak baby robią, nie?
Tak robią, dokładnie tak.
Owijają wokół palca i ty budujesz pomnik wielkości większy od domu, a
Hard at work.
No.
ona później cię i tak oleje.
Potem zostawi ciebie, a pomnik zostanie na jej ogrodzie, no. W ogóle, ty zobacz, że są te inne domy z taką śmieszną teksturą, ale nie można nawet...
Dokładnie tak. O! Wyglądają jak zabite szopy dechami.
<laughs> Nawet nie można podejść do szopy, bo idę dalej już się nie da, więc niestety.
For some self-care.
Szkoda, no, szkoda.
Dobra.
Ale i tak to nawet fajnie tutaj wygląda cała ta dzielnia, że taka jest rozwinięta i w ogóle.
<laughs> Rozwinięta ziemia, no ja nie wiem, czy taka rozwinięta.
Ej, no bogate domy, ale pani kartoflanki to jest chałupa, ja nie wiem, naprawdę, nie wiem, kim ona jest życiowo, ale naprawdę.
No. Don't know. Nauczycielem, no ale no jakimś chyba słabym, nie wiem, nigdy nie widziałem, jak uczy.
Chyba tak.
Dobra, i w ogóle mam dla was śmieszną jakąś zagadkę, jak może wiecie w ogóle, o co chodzi, to możecie mi powiedzieć, bo można wziąć drabinę do ręki i można ją normalnie sobie o tak położyć, ona opada, normalnie jest fizyka, mogę teraz po niej wejść, w ogóle cacko, nie?
Czyli możesz sobie ją przedstawić gdzie chcesz.
Mogę mieć ją w teorii, mogę sobie ją właśnie rzucić, gdzie chcę, ale mogę też ją wziąć.
A w ogóle, a poczekaj, a w ogóle ty patrzyłeś, co trzeba zrobić?
Nie, nie mam pojęcia jeszcze na razie, co trzeba zrobić. Ja po prostu, jak zobaczyłem, że można podnieść tą drabinę.
Co ty z nią do domu z nią wlazłeś?
Tak, ona nawet nie haczy o sufit, nie przejmujcie się tym. <laughs> Nie przejmujcie się tym, nie haczy.
Spoko w ogóle, nie?
Bo tutaj jest jakaś dziura w suficie, patrzcie no. Tam jest dziura, nie? Bo oby ona mnie nie zapała.
A, poddasze to jest.
No i ja bym chciał tutaj drabinę położyć, bo na pewno jakoś można.
No to połóż.
Tylko... No właśnie.
Aha.
I ona tam teraz wleciała i... O, ty, może ja mogę podnieść. O, podniosłem ją!
O, dawaj.
O, jeszcze raz, mam jeszcze jedną próbę.
No jeszcze raz. Chyba że tu i... Gdzie ona zniknęła? Ty ją położyłeś gdzieś?
Ona... O, jest ta... No.
Tak drabiny nie działają, co jest?
Wydaje mi się, że właśnie ona nie może tutaj być i dlatego tam się tak kładzie.
Ale no, ale to po co jest ta dziura wtedy?
Że tu no może inaczej trzeba jakoś tutaj na nią wejść, coś innego podłożyć.
No patrzcie, jak skacze ta no podniosę jej teraz nawet. Drabino, chodź tutaj, błagam cię, jak chcę cię podnieść.
No nie wiem, napiszcie jedynie w komentarzach, czy to da radę tam jakoś wejść.
Ja chcę tam wejść.
Nie wiem, może musisz po głowie pani kartoflanki tam wskoczyć i wtedy dopiero tam wejdziesz.
Ale ona wtedy mnie za szyję złapie i zacznie mnie dusić, to nie będzie dobre.
No trudno, w ogóle ona siedzi, co ona tam? Na tronie siedzi?
Zaspała na krześle, dobra. Drabina utknęła, nie dam rady jej podnieść chyba już.
No cóż, słuchaj, find something to collect cement, czyli trzeba wiadro chyba znaleźć, żeby zebrać cement.
A, no pewnie jakieś wiadro czy coś.
A gdzie może być wiadro? W szopie pewnie.
Nie, tam nie było chyba. Ten pomnik gdzieś na dworzu na pewno jest.
No to to na pewno.
O, tu jest Essa, hejka. O!
O Boże, jaki wielki.
Ty, ja chodzę w...
W powietrzu. Widzę, że ta gra jest...
Ej, co się dzieje? Najpierw mi drabinę kradną, a teraz chodzę po ścianie. Patrz, jest Spider-Man normalnie. Nawet skaczę i nie spadam.
No cóż. No cóż.
Mogę z okna do okna przejść. O nie, nie mogę dalej przejść.
Nie wiem, o nie.
O nie, a mogę w drugą stronę? Oj, mogę tutaj? O, po drzewie chodzę. O, i dalej lecę.
Spider-Man, Hero Man, tyryry, tyryry.
Spider-Man! Ty, pa, lecę do drugiego okna normalnie.
Ciekawe, czy by cię tak złapała.
Ty też?
O.
O nie, myślałem, że to okno ze strychu jest i będę mógł tam wejść.
A to nie jest to? Właśnie?
Nie, to jest zwykłe okno.
Aha.
O nie, nawet teraz stworzyłem i nie mogę iść dalej. O nie, nie mogę Spidermana robić dalej.
No i dupa.
A mogę na drzewo wejść? Ty tutaj teraz takie kombinacje robię zamiast misji. O nie!
Adrian za każdym razem odkrywa co innego w tej grze.
Jednak nie mogę, połamałem się, dobra.
No i zobacz obok tego pomnika, czy tam wiadro gdzieś po prostu nie leży.
Dobra, no tu jest w ogóle drabina i okno otwarte tak chamsko, więc wydaje mi się, że coś tam może być ciekawego.
W saunie.
W saunie ten? Nie. O, tu jest chyba wiaderko, o.
O, czyli obok dali.
I tu jest cemencik normalnie, ten, wszystko.
W ogóle co tu trzeba będzie zrobić, bo ja nawet nie wiem. O, co on tutaj przyszedł?
Tam zaplutek jest?
On cię nie może złapać.
Ale on mi nic, on tylko na mnie nakrzyczał. Nic mi nie zrobił w ogóle.
No ale on nakablował już pani.
Ale jaka beka w ogóle, ty nie wiedziałem, że on jest tam w ogóle.
Ale to i ciekawe, jak go odgonić trzeba będzie.
Ja tam w ogóle podejść nie mogę, o kurde. Dobra, no tym razem nie babcia za ten kartoflanka mnie zapała, tylko dziadek.
Nawet nie pokazali, co on ci zrobił. To musiało być tak straszne.
Nawet mi nic nie zrobił. On pewnie ma wyrąbane, on powiedział, no wiesz co, przepuściłbym cię dziecko, ale no nie mogę, no bo ona nie zabije normalnie. <laughs>
Dokładnie. No nic, weź podejść po prostu do niego, podchodź, tak zobaczymy, czy tam można go jakoś wyminąć, bo ty no, tak, ty mu po prostu przed oczy wlazłeś i
No właśnie, bo ja tak mu, ja go nawet nie wiedziałem, że on tam stoi w ogóle, no ty, on tam gdzieś się skampił. No, on pewnie będzie miał wyrąbane we mnie, tylko no nie wiem, to było...
no pewnie trzeba go tak, żeby on ci nie zauważył, czyli jakoś...
On tam pracuje sobie.
Czyli musisz pewnie podejść po to wiaderko tam od tyłu podejść.
Może z drugiej strony w ogóle. No, przejdę se kuchnią, tralalala.
Mhm.
Nie wiem, gdzie jest babka, ale mam nadzieję, że jej tu jej nie ma nigdzie. Ona gdzieś na górze jest, tak mi się wydaje. Hejka.
Chyba tak, chyba jest w sypialni albo coś takiego.
Wskakuję przez okno jak prawdziwy assassin. I on tam se robi.
Dziecko assassin.
On tam se robi. Mam nadzieję, że to mogę tak se podejść.
No.
Skradam się jak ważka.
<laughs> Jaka
I co, mogę coś tutaj?
Szybki jak ważka, tata zawsze mówił. Ej.
No i jednak nie mogę tak się zakraść. Ty, strasznie ma duży zasięg. Dobra, no jeżeli nie możemy podejść do tego dziadka, bo on tam ma zasięg po prostu jak, nie wiem, ma reakcję ninja i po prostu widzi mnie z kilometra, nawet z oczy ma na plecach, więc no trudno się mówi.
<laughs>
Trzeba znaleźć to jakoś, widzę, jakimś innym sposobem to załatwić.
Nie wiem, a powiem wam, że naprawdę jestem mega zdziwiona, że ta gra, mimo tego, że ma niby cały czas chodzi o to samo, to i tak co chwilę wymyślają nowe zadania i musisz co chwilę coś nowego wymyślać.
No dalej jest taka, no... Ojej, babciu. Gdzie może być miska? W kuchni pewnie, nie?
No ta, no. Tylko ona teraz...
A kuchnia... Oj, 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 babciu, babciu.
Kuchnię masz zaraz za tymi drzwi... No.
Wiem, za mną. O, wstawaj!
Pośpieszyłeś.
Wstawaj!
Trzeba było poczekać, aż ona wam wejdzie, ale nie, Adrian chce szybko.
<laughs> Ale dobra, zgubiła mnie, nie ma problemu, no słuchajcie.
Szybko, szybko wszystko.
Nie ma problemu, ja się urodziłem, słuchajcie, z nią z oddechem na jej plecach.
<laughs>
Zamknij drzwi, jak w razie czego tam jest chyba, bo ona tam jest chyba.
Właśnie, chyba trzeba te drzwi zamykać, nie? Wtedy ona ci nie może dojrzeć, jak są zamknięte, tak mi się wydaje.
No, wiadomo, na pewno trochę lepiej to jest właśnie. O, co, pyk, pyk, dobra. Czy tu jest, no raczej kubkiem na tego cementu to chyba mi nic nie da, ale no wezmę w razie czego. Może o to chodzi.
Nie, bo tam jest bowl, czyli miska.
Wątpię. No, raczej miska, nie?
A tam nie miałeś wcześniej miski? Nie, to było...
Nie, to są tylko jakieś, nie mogę podnieść.
A może pootwieraj.
Nie, tam na pewno nie będzie.
Nie, pewnie nie, będzie gdzieś na wierzchu, nie?
Na 100% tam nie będzie.
Nie wiem, tam pasowało to wiaderko na początku, ale to jest dziwne, że...
No wiem, tylko ja no nie mogę tu podejść w ogóle. Jak ja w ogóle mam tam podejść, jak ten typ stoi, ja nawet nie mogę podejść blisko, bo nawet nie dałem rady do zasięgu tam podejść. Może ja muszę tutaj serio wejść po tej drabinie, bo ona tak wygląda bardzo... Nie, to mogę podejść.
No.
Nie wiem. Po co jest to okno tutaj wtedy? Coś tutaj jest w tej saunie?
Nie. Nic tu nie ma.
Mogę wyjść w ogóle? Dobra, mogę.
<laughs> Wpadasz i już koniec!
<laughs> Się bałem, że to pułapka na szczury by była. A mogę wejść na drabinę i ją ten? Pokażcie mi, ja chcę trika zrobić. O, hejka.
Żeby ją podnieść, co?
Może mogę na niego drabinę zrzucić. A nie, on jest tam w ogóle. Tak średnio raczej. O nie, nie chciałem. O nie! O nie, nie, jeszcze raz powtórka szybko.
Czemu masz w ogóle ręce... Aha, bo jesteśmy babką tutaj gramy, dobra.
Tak, tak, bo ja gram twoje konto.
Myślę, czemu ona ma... Tak, już mamy na jednym telefonie gramy, bo kupiliśmy w ogóle VIP-a, żeby mieć wszystkie levele odblokowane,
No. Oj, tak, tak.
żeby po prostu nie było problemu z graniem.
Oj, mogę... <laughs> Ale to nic mi nie da. A, może tu jest ten cement... To może? Może, ale to mnie on...
A no podejdź, no.
No ale on mnie zauważy, no.
No to trudno, to zacznijmy od nowa i tak whatever it.
Na pewno mnie zauważy.
No idź, no.
Na 100%, no patrz.
No idź!
Kubku. Daj mi... Może rzucę w niego kubek. W ogóle babka tu gdzieś jest.
Ona jest na basenie.
Dobra, rzucam kubek.
Nie wiem, gdzie ona jest, no. Dawaj.
Gdzie on się rzucił?
Nie wiem.
Pod moje...
Nogi, super.
Super. Nawet go rzucić nie mogę. Teraz go w ogóle podnieść nie mogę. Wow. On w ogóle... Ona tu biegnie.
Ona biegnie. A może ona musi go czymś zająć?
Nie, no nie ma opcji. No i teraz mi będzie gonić przez całą mapę, bo tu nie mam gdzie uciec w ogóle. <laughs>
GG.
No nie.
GG.
No nie, nie ma opcji, nie złapie mnie.
Złapię cię, złapię cię, złapię cię, złapię cię, złapię cię.
Boże, ona jest za mną, tuż za mną dosłownie jest. Tuż za mną jest.
Zgubiła cię. Ale ona jest głupia czasami, to jest po prostu aż niemożliwe, nie?
O, dobra. Szybko biorę drabinę.
Jaka ona jest głupia.
Wchodzę. Biorę drabinę i nie ma wejścia, jest.
Już ona nie chodzi chyba po drabinie.
<laughs> Mi się wydaje, że może wejść chyba.
Mi się wydaje, że nie.
Gdzie ona jest teraz?
No wyszła na pewno z tej szopy, ale nie wiem gdzie.
Gdzie ona jest? Ty, ja ją zgubiłem. Bym chciał ją zobaczyć. Może by się zdenerwowała, że stoję na dachu i by mnie zaczęła gonić. Ale ty, ja naprawdę nie wiem, co tutaj...
Ona jest po drugiej stronie gdzieś.
O, znowu cheatuję, chodzę po ścianach. Super. <laughs> No, nic mi to nie daje, bo ja muszę miskę znaleźć, a znowu będę miał problem z miską ze znalezieniem jej.
Tylko to ci się nie przyda w tej rundzie w ogóle.
A drabiny nie mogę na niego zrzucić. Masz, łap drabinę, typie. Nawet nie doleci do niego. Super.
<laughs> Jak jest odrabinowany w ogóle z każdej strony, zobacz.
Masz, łap drabinę.
Nie wiem, ja myślę, że to wiaderko musisz wziąć. Weź tam podejdź, spróbuj jeszcze raz.
Wejdę mu po głowie. Ej, ciekawe, może go zbuguję.
Może tak cię nie zauważy, nie?
O, o. Hejka.
No i jak ty wtedy tego wiaderka nie mogłeś wziąć, jak teraz jesteś nad jego głową?
Hejka. Hejka. No bo oni nie sądzili, że mogę tu wejść, pewnie twórcy gry, i nie dali mu tutaj oczu.
Weź go walnij w głowę i tyle po prostu.
Mogę cię podnieść? Podnieść go za fraki. No i kurczę, no co ja...
No i co jak
Założę się, że jak zeskoczę teraz, to mnie złapie, patrzcie. O, o.
No widzisz? Dawaj, idź po to wiaderko tam naokoło, no.
Uuu.
Idź powoli, bo może ty coś za szybko ruch zrobiłeś.
Nie no.
Mi się...
O. Mogę tego użyć.
Ja się... O! O!
O. Co to dało? No, a dodaj cement do miski. Czyli do tego wiaderka.
Do jakiej? No, ale to...
O to wiaderko chodzi. Tylko...
Nie, to teraz chyba ci właśnie wlało.
O, fajnie, hejka.
Aha.
I will hang you by your tail, you rat!
Czemu ona w ogóle tutaj chodzi?
Powoli, no.
No dobra, no nie widzi mnie, no kuje tam sobie przecież, nie?
Nie wiem. Może raptem się odwróci.
Dobra. Bup.
Okej. No i dupa!
Nie wiem generalnie, co od tego dziadka się spodziewać, bo on ma zasięg po prostu jak kobra, naprawdę. Raz widzi, raz nie widzi.
Raz widzi, raz nie widzi.
Nie, boję się, że mnie zobaczy od razu, jak to wyłączę.
Boję się tego dziadka Zaplutka generalnie strasznie już, bo nie wiem, mam wrażenie, że on ma oczy dookoła głowy i jest po prostu Spidermanem i widzi wszystko. Ma pajęcze zmysły.
Nie wiem, może po prostu czasami wiatr zawieje i poczuje twoje spocone pachy i...
No, chyba bardzo tutaj muszę scapić coś, bo naprawdę.
<laughs> Bardzo to podejrzane.
No i co, wyłączyłem tą maszynę i to jest teraz napisane, że muszę mieć jakąś miskę znaleźć do znalezienia, znaczy do podniesienia tego, więc musimy znaleźć miskę generalnie, taki jest drugi plan. <laughs>
<laughs> Super. Nie wiem, idź po tych pokojach. Nie wiem, może w tym pokoju z tymi rzeźbami tam. Ty byłeś już chyba w nim na początku tego odcinka.
A gdzie jest w ogóle babka? Gdzieś na górze jest, dobra. Fajnie było teraz nie umrzeć, nie powiem. To jest zawsze najbardziej boli, nie?
No, bo to wiecie co... Ta gra zaczyna być czasami delikatnie już irytująca, bo po prostu jak trzeba zaczynać od nowa cały czas,
No raz się uda, raz się nie uda. Ale no.
to jest... No i proszę bardzo, masz miskę.
Wcześniej znaleźliśmy miskę sobie tutaj właśnie już, więc na pewno tutaj właśnie miseczka jest, o. Dobra, i teraz, dobra, co? Miskę trzeba...
Na pewno nie do kibla.
No na pewno nie do kibla.
<laughs>
Wody z kibla nie chcę brać. O, tu mam ide... Oj, oj, oj.
Oj, to wait, to wait.
No to słuchajcie, poczekamy za chwilę.
30 minut później. Co ona tam do niego idzie? Nie wiem, dać mu jedzenie czy coś, czy o co chodzi? Czy ona już...
Hejka, co tam robicie?
Czy ona idzie na zwiat, czy... Nie, ominęła go, w ogóle go opluła.
Nawet mu nie idzie pomóc, nie? On tam ciężko pracuje.
Mogłaby jakąś herbatkę podać, kawę, drinka, nie wiem, cokolwiek.
Wyrąbane ma.
W ogóle ja nie wiem w ogóle, jakim cudem on się w niej zakochał, od tego zacznijmy.
Autentycznie ma wyrąbane. No przecież piękna jest, no zobaczcie, zobaczcie na nią, no.
On wygląda na w miarę przyzwoitego gościa, naprawdę, zaradnego człowieka, potrafi sam zbudować.
<laughs> Jaki wielki pomnik sam zbudował, nie?
No, weź takie coś zbuduj, to nie każdy tak potrafi. To jest artysta, prawdziwy artysta. Jak się mógł zakochać w pani kartoflance? Jak ona cię zauważyła niby?
Boże. Ona znowu ma oczy dookoła, ona zaraz tu gdzieś przybiegnie się już ta straszna. O nie, on tu idzie jeszcze! Ten typ tam idzie jeszcze. O nie, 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 nie. Dobra, uspokój się, babko.
I will make sure you'll never bother me again.
I nie wiem, czy on po ciebie
On tam idzie.
Z jakimś łomem chyba idzie po ciebie, ty.
Tam daleko jest, po drugiej stronie. On wchodzi teraz do pokoju, idealny moment jest.
A, bo oni idą pobaraszkować teraz.
Do kuchni idzie zjeść, bo głodny jest.
No, ona go zawołała na obiad.
No, no, na obiad, tak, tak.
Dobra, ale teraz chociaż masz teraz wolną drogę tutaj.
No tak, no wchodzę. Co ja muszę? O, dobra.
Kolekt cement. O.
Dawać cement.
I teraz musisz, no, ją skrzywdzić.
Biorę go.
Skrzywdzić tym cementem. Nie wiem jak, nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Dobra.
Czy ona ma to zeżreć, czy co.
Coś tu trzeba zrobić.
Ale w ogóle dziadek Zaplutek gdzieś chodzi po domu. Ty musisz na niego jeszcze uważać.
No.
I teraz na niego nie masz kamerki, to jest kurde kłopota.
No nie mam, to prawda. To ja wejdę sobie tak, o może.
To jest podwójny hardcore w tej rundzie.
Ja użyję drabiny, ja się nie będę cackać tutaj. Powoli.
Ona jest gdzieś u góry, no uważaj, ona chodzi teraz po Po tym, niech ona może zejdzie na dół. Bo już jesteśmy tak blisko.
No, tak blisko, tak daleko. Teraz a nie, ona jest schodzi na dół teraz, schodzi na dół.
Schodzi na dół teraz, więc teraz idź.
A dziadek Zaplutek pewnie w kuchni jest, no bo szanujmy się, każdy ciężko pracujący mężczyzna od razu do kuchni idzie.
Bo do sracza.
Więc no, na pewno sobie teraz szama coś dobrego.
<laughs> Nie, ja będę patrzyła na nią, może gdzieś zobaczę, gdzie on tam jest, albo nie wiem.
No, co, jakoś do sypialni, albo tutaj na przykład coś się świeci, o.
O Boże, co to tak w lustrze dziwnie wygląda, o jest.
Oj, muszę uciekać już, dobra, ej, udało się, to było to.
To było to tylko?
No i super, no i powiem wam,
No dobra. Tylko nie wpadnij teraz na nikogo, uważaj.
na nikogo nie wpadam, no bo tam nie schodzę, tam był typ, dobra, tutaj idę daleko gdzieś. Gdzie on jest? Tam daleko, dobra.
On się tam wrócił, dobra, to i...
Dobra, uciekamy. No i powiem wam, uwaga, zobaczymy, czy coś będzie.
Się schowaj się. Oby było okej.
Ja tu się kucam przy drzewie,
Kucnij, bo jak teraz przegramy, to ja wychodzę stąd.
modlę się do drzewa i działa, tak?
Wychodzę wtedy stąd, przysięgam. Ty bierzesz, Adrian, za ciężkie levele, nie umiesz w to grać, a bierzesz za ciężkie levele.
Ja nie umiem w to grać, no zobacz.
Dobra, czy ona się maluje tym cementem? Jezus Maria, jak Gollum. W ogóle...
Czemu ona się cała pomalowała tym cementem, co jest?
A może to był krem do depilacji? Ona chciała się odepilować cała, wiesz?
Jaki kostium w ogóle ma? I nic nie może mówić.
Jak duszek Gasper, czy Kasper, czy Kacper ona wygląda. Czemu ona leży teraz? Jezus Chryste, Panie Przenajświętszy, jego mina!
Jaką minę mam?
Co to jest za gra, Adrian?
Piłą mam ją, kurde, ma pełne jest.
Kto to w ogóle wymyślił? Kto w ogóle to... Dziękuję, do widzenia, ja stąd wychodzę, bawcie się sami, ta gra jest bardzo podejrzana.
Wiecie, no jak po spaniu nagle wam będziecie zeskamieniali, no to bierzecie tutaj sobie tą, nie wiem jak się nazywało nawet, i zaczniecie wiercić, no.